Siemanko, z tej strony Rahim.
I Fokus.
Chcieliśmy zaprosić do wysłuchania naszej rozmowy dla B I A dwadzieścia cztery.
Poka, poka, pakto.
Sebastian Salber i Wojciech Alszer, czyli Rahim i Fokus, są moimi gośćmi. Dzień dobry panowie.
Cześć, witamy.
Witam w Białymstoku. Jest to miasto, w którym kończycie swoją trasę Tyle co na bilet. Kilka miesięcy, intensywnych miesięcy. Możecie już takie delikatne podsumowania zrobić? Czy całkowite podsumowania, niedelikatne?
Praktycznie wszystkie koncerty się sprzedały. E, kilka tylko miało troszkę do końca, więc można powiedzieć, uznać właściwie, że też się sprzedały. I na wszystkich było równie ogniście.
No, zgadza się, bardzo przerosła trochę nasze oczekiwania ta trasa, bo po dużych koncertach, które zrobiliśmy wcześniej na halach w, du- w dużych miastach, cztery takie koncerty, a w zasadzie to pięć, bo dwa w Katowicach. E, kiedy robiliśmy koncerty z ogromnym rozmachem, na dużą skalę, y, za, można powiedzieć, grube pieniądze, chcieli, mieliśmy propozycję zagrania trasy i baliśmy się, co będzie, jak zejdziemy z takiego pułapu do, do, do undergroundu, można powiedzieć, nie? No i okazuje się, że dla ludzi jednak nie skala się liczy, tylko liczy się po prostu, liczy się ta emocjonalność, liczy się e, ta muzyka przede wszystkim, to, to, to oryginalne brzmienie tego. To, to, dla ludzi to wystarczy. Oni nie muszą mieć wodotrysków, żeby się czuć, czuć dobrze. E, no i mówię, no przerosło to trochę nasze oczekiwania, bo baliśmy się, że, że może to być tak, takie, takie zabiedne trochę, nie? No a
Okej, ale skąd ten pomysł się pojawił? No bo faktycznie zaczęliście od Spodka, dwa razy był Spodek, ten Spodek był też y, wyprzedany co do praktycznie miejsca. Tak. Była hala stulecia we Wrocławiu, był Torwar, o którym też mówiliście, że no to było takie trochę marzenie. I dlaczego akurat te mniejsze kluby, żebyście wy przyjechali do tych ludzi, którzy no nie mogą niestety na przykład do większych miast dojechać?
Trochę tak, trochę też chcieliśmy właśnie wrócić tak do tych korzeni, trochę być bliżej ludzi. To się całkowicie inaczej gra. To jest taki chyba prawdziwy i korzenny hip-hop. Inaczej się rozmawia z takim masowym odbiorcą, kiedy wszystkie tysiące twarzy łączą się w jedną osobę, kiedy gramy, a inaczej kiedy słychać poszczególne e, śmieszne teksty z publiczności. Także całkowicie inaczej.
A jakie teksty na przykład? To chodzi o to, że razem z wami śpiewali teksty waszych piosenek, czy jakieś prośby były nietypowe na przykład?
to te...
Też, ale jest komunikacja na żywo po prostu.
No słuchaj, co... Tak, to trochę jak na stand-upie, wiesz, coś, ktoś krzyknie z publiki, my to słyszymy, możemy na to zareagować jakby, nie? No wiadomo, że W klubie na tam tysiąc plus osób jest to cięższe, ale w klubie na kilkaset osób jest to bardzo, bardzo łatwe do, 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 jakby do nawiązania tego kontaktu bezpośredniego. Ludzie też to lubią.
To też budują, buduje się inna relacja wtedy.
Ludzie, tak. Ludzie lubią czuć, że my jesteśmy po ich stronie, jesteśmy blisko nich. My też nie, nie wiem, ja nigdy nie lubię, lu-, uwielbiam grać duże koncerty, bo to jest takie, to jest przyjemne, kiedy widzisz tam te tysiące gardeł śpiewające twoje teksty, ale dla mnie już ta ogromna scena, ten dystans od sceny, gdzie stoją barierki, ci ludzie są daleko, wiesz, wolę jednak jak ci ludzie są na wyciągnięcie ręki, że mogę przybić z nimi piątkę, mogę do nich podejść i tak dalej.
Dokładnie.
Bardzo to lubię. E, I tak jak Fokus powiedział, no trochę dla nas to jest taki, też takie, nie wiem, cofnięcie się trochę do punktu, z którego wyszliśmy, nie? I tak, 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 tak.
Czyli ten powrót do przeszłości, cały czas gdzieś te hasło wasze powraca. I to powraca w tym dobrym stylu. A panowie, powiedzcie, na pewno dostajecie takie pytania non-stop, ale dzisiaj chyba już nie ma kultury hip-hopu. Jest bardziej rap i to poszło w wokal, a wy zrobiliście ciekawą rzecz, taki trochę ukłon w stronę młodych wokalistów, chociażby dziewczyna z Podlasia, która z wami podróżuje i śpiewa, dośpiewuje wokal świętej pamięci Magika. No super sprawa.
Tak, w sumie to był drugi koncert wczoraj, na którym się pojawiła, bo raz była w Opolu u nas, teraz przyjechała tutaj, a z tego co wiem, chyba z Suwałk pochodzi, nie?
Tak, właśnie Podlasianka.
No, więc ten, tak, no po, po właśnie ostatnim występie w Opolu stwierdziliśmy, że jak ma tutaj rodzinę, ma ochotę wpaść, z Warszawy też ma blisko, bo teraz obecnie tam przesiaduje, to, to ma ochotę wpaść, to niech, niech wpadnie. E, tak, faktycznie dla nas jest trochę po, ukłon w stronę tej młodej sceny i to niekoniecznie, to inaczej, trochę ludzi, którzy wchodzą w nasze buty, nie? Bo wiadomo, że, że Kamka, o której mowa tutaj, e, jest fanką Paktofoniki, wychowywała się trochę na naszej muzie i dzisiaj robi muzę też taką wrażliwą, emocjonalną.
Z perspektywy kobiety to też takie przełamanie jednak w dalszym ciągu.
E, tak, tak. I, i czemu nie spełniać tak prostego marzenia, nie? Wiesz, jeśli...
Nas to nic nie kosztuje tak naprawdę.
No. A okazuje się bardzo fajną dziewczyną, poukładaną i taką, w cudzysłowie nie oszołomką, nie? Tylko kimś, z kim można normalnie pogadać.
A to jest komplement, to jest duży komplement w dzisiejszych czasach.
Tak, tak. Mimo tego, że jest, wiesz, bardzo młoda jeszcze, to widać, że ma poukładane w głowie, a jeśli my, starsi koledzy, możemy jej, nie wiem, podpowiedzieć coś, dać jakąś wskazówkę na początku tej drogi, nie? Którą, na której ona jest, to czemu nie? Jak ma jej to pomóc?
Wyszłam tak panowie od tej kultury hip-hopu i nawiązałam do rapu, no bo dzisiaj niestety, stety, niestety, ale w mainstreamie używamy zamiennie tych e, pojęć, a to jednak no, no nie jest e, to samo. Ale wy tworząc nowy zespół w dwa tysiące trzecim roku, czyli Pokahontaz, też trochę bardziej daliście ukłon w stronę tego rapu. Odeszliście od kultury hip-hopu, bardziej takie brzmienie elektroniczne. Ten zamysł był celowy, czy już wtedy ta elektronika wam grała w duszy, te dwadzieścia lat temu ponad?
Trochę tak, trochę nam grała w duszy elektronika, bardziej mi, ale też no, wspólnie wybieraliśmy te, te bity na tą płytę.
Ale na pewno chcieliśmy zrobić coś totalnie odmiennego od Paktofoniki, żeby się wyróżniać.
Tak, coś progresywnego, nie? I taki, nie wiem, jak wtedy nasz ówczesny menadżer założył taki label Future Hip Hop i trochę to było coś, co nami kierowało, bo bity, które robiliśmy w tamtym czasie, one szły tak jakby do przodu, wy, wy, wyrywały się z kanonu tych, tych nowojorskich brzmień, west coastowych brzmień i tak dalej. E, szliśmy, wydawało nam się, że tak jakby stawiamy kroki w przyszłość trochę muzycznie i tak też było, no bo płyta nasza pierwsza, e, Pokahontaz Receptura, która notabene dokładnie drugiego kwietnia miała swój jubileusz, czyli dwudziestolecie, to było coś, co było za szybko podane na nasz rynek, bo kiedy wydaliśmy tą płytę, to ludzie w ogóle nie skumali tego, szczególnie po Paktofonice, która była taka jednak samplowana, przyjemniejsza, płynąca, nie? To było jednak bity w, w bardziej syntetyczne, można powiedzieć, e, i elektroniczne i dopiero po paru latach ludzie przyszli, kurde, że ta płyta jest super, tego, a po dwudziestu to w ogóle ludzie mówią, że ich ulubiona płyta i tak dalej, i tak dalej, czyli trochę wyprzedzaliśmy swoje czasy. No ale dzisiaj mamy szansę ludziom przypomnieć to z perspektywy czasu i zobaczyć, kto tak naprawdę się tą płytą zajarał.
No właśnie, dwadzieścia lat minęło, panowie. Czy to oznacza, że szykujecie coś, coś co będzie wydane, ale też trasę koncertową jako Pokahontaz?
Co do wydania, to dokładnie drugiego kwietnia odpaliliśmy preorder e, receptury na trzech nośnikach. Klasyczny C D dla tych, którzy nie mają go w swojej kolekcji, bo już od paru tam lat nie było go na rynku, e, ale dołożyliśmy dwa nośniki, które ostatnio wracają do łask, o dziwo. Są to kasety magnetofonowe e, i wyszły w dwóch, w dwóch edycjach limited, które wyszło w sześć minut e, z naszego sklepu i e, edycja standard, której jeszcze tam parę sztuk było przed weekendem, nie wiem jak jest obecnie. E, no i wydaliśmy to na winylu e, dwukolorowym, e, który, który też cieszy się ogromnym wzięciem. Myślę, że
Na winylu to jakaś edycja limitowana, rozumiem, niewiele tych płyt.
tak, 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 limitowana, bo to kilkaset egzemplarzy, jak się skończą, nie mówię, że nigdy już nie wydamy winylu, ale na pewno jeśli wydamy, to wydamy go już w innej jakby formule. Na ten moment cieszy się dużym, dużym zainteresowaniem, schodzi jak ciepłe bułeczki te przysłowiowe, więc fajnie. No i jeśli się uda, to może na jesień zagramy parę koncertów receptury takich, takich właśnie przypominających ten materiał, o ile sami sobie go przypomnimy.
Przypomnijmy sobie. Ja tylko chciałem, chciałem tylko dodać, że wszystko na naszych społecznościówkach jest, gdzie można kupić winyl, gdzie można zajrzeć do sklepu.
Białystok czeka, miejsce, miejsce macie tutaj. Płyt wydaliście sześć, a czy będzie zwiastun kolejny? Sześć, dobrze mówię, sześć jako Pokahontaz.
Szósta się robi, szósta się robi e, i będzie w tym roku, taki jest też pomysł, ale e, myślę, że prędzej właśnie z tą recepturą jeszcze wyskoczymy, a przede wszystkim no, zagramy na pewno, bo myślę, że, że granie nowej płyty zaczniemy gdzieś od końca roku dopiero, bo Premierę gdzieś planujemy w okolicach jesieni.
Możemy już zdradzić, że jesteśmy bardzo zadowoleni z nowej płyty, bo już widać jej zarysy i kształty. Mamy większość kawałków nagranych, zrobionych, także jesteśmy zadowoleni.
A która płyta jest waszą personalnie ulubioną? Macie taką? Czy tutaj no, trudno wybrać, kochać ba- bardziej jedno dziecko od drugiego?
Jakbym miał jedną wybrać i tylko jedną i nie mógł innej, bo każdą lubię na swój sposób i każda jest innym zakresem naszego życia, ale taki chyba najlepszy nasz album, nie wiem, no chyba bym na Reset postawił, tak mi się wydaje, że to jest chyba taki, który mnie najbardziej cieszył.
Mi się chyba najbardziej Rekontakt podoba.
Panowie, a czy tutaj tak nawiążę do tytułu jednego z utworów z pierwszej płyty, czyli z Receptury, czy to był zbieg okoliczności, czy niekoniecznie zbieg okoliczności, że daliście taki tytuł, czy byliście fanami amerykańskiego kina akcji? Tutaj chodzi mi o Za szybkich.
To był okres, kiedy, kiedy ten film wyszedł mniej więcej, więc trochę tak, no, inspirowaliśmy się tym, co nas otacza, jak to w hip-hopie, więc tak
Wyszedł właśnie tak.
Zresztą później tak naprawdę na, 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 na Reversal, albo nie, na chyba Resecie mamy czarne, czarne lustra na przykład, które też są nawiązaniem do serialu Czarne Lustro.
trochę.
Czasem się zdarza, tak, jak jeśli zdecydujemy się jakąś tematykę, oprzeć jakąś tematykę naszej inspiracji, to też nie boimy się jakby nazwać rzeczy po imieniu, nie? Wiadomo, że tamten akurat tytuł jest trochę przeinaczony, nie? Bo to za szybcy się wściekli, a nie, a nie za szybcy za wściekli.
Tak, Za szybcy się wściekli, tak. No ale gra słów idealna akurat na, na tamten czas, więc...
No tak, tak, dokładnie. Więc tak, to nam się zdarza, nie? Ale mówię, nie, nie, nie wstydzimy się pokazać, skąd ta inspiracja jest wzięta.
I ja jestem fanką waszego teledysku w kolaboracji z Kalibrem czterdzieści cztery, czterysta cztery. On jest taki mocno futurystyczny, taki bym nawet powiedziała trochę wyprzedzający to, co się dzieje teraz z Ale. To też rozumiem, że takie techniczne nowinki was inspirują. Jesteście fanami, czy po prostu kwestia dostosowania się do pędzących czasów?
To jest lider w naszym zespole, <laughs> A I lider, także niech on się wypowiada za, za rzeczywistość wirtualną.
Lider A I. <laughs> O, mam nadzieję, że liderowi A I smakuje mój blog, więc...
Bardzo, bardzo.
<laughs>
Rozróżniam różne smaki tutaj, wyłapuję co chwila każdy inny. Ja myślę, że dopóki sztuczna inteligencja nas nie zje, e, nie, czyli tak za jakieś dwa trzy lata, e, to są jeszcze, powstają cały czas narzędzia e, i, i można z nich korzystać, tworząc sztukę, więc myślę, że to są po prostu no, rozwijające rzeczy, e, z których powinno się korzystać, bo się zostanie w tyle i, i to jest też eksplorowanie nowych przestrzeni artystycznych, więc to jest według mnie bardzo ciekawe, bardzo pożądane i ja ogólnie jestem takim trochę futurystą, uwielbiam science fiction, więc dla mnie to jest...
No chociażby solowa płyta. O tym jest, jest tego przykładem twoja solowa płyta.
Ja żyję w przysz... tak, ja żyję w przyszłości właśnie teraz i bardzo mnie to, mi się to podoba.
Powiedzmy jeszcze, proszę, o tych, o tych nowościach trochę. Ja wiem, że nie możecie dużo tego zdradzić, ale może o tematyce, bo Przeglądałam z wami różne wywiady, no nie będę mówiła, że nie, bo jednak trzeba też zasięgnąć trochę tych informacji. I powiedzieliście taką kwestię, że moglibyście wydawać non-stop, w sensie co pół roku albo co rok, no bo można powielać pewne tematy, ale czekacie na odpowiedni moment, żeby nie było tego samego. To teraz jest moment do powiedzenia o czym.
Wiesz co, my przede wszystkim my potrzebujemy takiego czasu chyba kumulacji jakichś takich myśli, e, przemyśleń, filozofii, a pozbierania jakichś bodźców, inspiracji właśnie różnych i tak dalej.
Jakieś, musi się kilka większych rzeczy poprzewalać w życiu.
Tak, tak. Często to są takie właśnie jakieś okresy, nie, które się dzieją. No teraz jeszcze chwilę temu tak się trochę zastanawialiśmy, o czym my mamy mówić tym młodym ludziom. Oni chcą przecież słuchać o, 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 o lajtowym życiu, o imprezach, o, o, o tym, co, co ich, nie wiem, nastoletni idole mówią, nie? Czyli ludzie nie chcą o filozofiach życiowych, kiedy mają siedemnaście lat, nie? A co się okazuje? Nagle na naszych koncertach właśnie na trasie tyle co na bilet, połowa sali to są nastolatkowie. Ludzie, którzy jeszcze dwa lata temu nie chodzili na nasze koncerty, oni teraz są. Czyli się okazuje, że ludzie jednak chcą czegoś więcej w muzyce, szukają czegoś, szukają jakiegoś drugiego dna, szukają jakichś, nie wiem, szerszych prawd i tak dalej.
Może odróżniają szczęście od chwilowej przyjemności tutaj, zacytuję.
Być może, wiadomo, że to też nie jest tak, że wszyscy nagle, nie? Tylko chodzi o to, że, że pojawiło się grono fanów, którzy szukają właśnie w oldschoolowym rapie, w tym, którym zaczynaliśmy i tak dalej, e, więc, więc oni chcą słuchać znowu, nie? Chcą słuchać, y, co raper ma do powiedzenia, a nie tylko powtarzać sobie tam rytmiczne rymowanki, y, tudzież jakieś, mówię, prawdy, które, które y, większość pewnie i tak młodzieży wyznaje. E, co jest dla nas bardzo budujące i teraz na przykład pisząc nową płytę, która mówi o naszych przemyśleniach jako dorosłych facetów, o naszych przemyśleniach, spostrzeżeniach dotyczących życia obecnego, życia tu i teraz.
No z tej perspektywy, w której jesteśmy, nie? Bo nie, nie możemy jej zmienić albo sztucznie na, za, narysować, cofnąć się w czasie i udawać, że jesteśmy małolatami.
Tak.
No, no to się nie da.
Tak.
Ale to chyba byłaby błędna droga, prawda? Takie koło jednak...
No tak, ale mam wrażenie, że mimo wszystko na tej płycie znowu udaje nam się pisać takie rzeczy dość mocno uniwersalne i e, to nie są... E, to, to nie, nie będzie album już związany z jakimiś, nie wiem, rozterkami yy, dojrzewającego faceta, tylko myślę, że trochę z perspektywy dojrzałych facetów, którzy mają poukładane w głowach i mają jakieś nowe, swoje spostrzeżenia dotyczące rzeczywistości, świata, e, bycia właśnie tu i teraz.
I tyle, no. O muzyce też się nie gada, o muzyki się słucha, nie?
Po prostu tak, tak. I każdy ma prawo y, po swojemu wydać, tak, czy wydać własne, no osąd to złe słowo, ale właśnie interpretować.
Interpretować.
Um, powiedziałeś jako już dorosłych mężczyzn, nie chłopaków, nie z perspektywy chłopaków. Panowie, ja was zapytam o męską przyjaźń, bo jednak już ponad trzydzieści lat działacie w tej branży i o was było cicho, w dobrym tego słowa znaczeniu, yy, czyli zero skandali, jeżeli chodzi o tą męską przyjaźń, o takie sukcesywne prowadzenie swoich karier. Da się. Ja wiem, że na to nie ma pewnie receptury.
Przeważnie takim problemem z tego, co ja obserwuję i widzę wśród, że tak powiem, innych ekip, to są pieniądze i my jakby trochę przesiąknięci swego rodzaju ideologią Magika byliśmy zawsze otwarci, zawsze szczerzy i to się również odnosiło do finansów i my nie musimy liczyć pieniędzy, jak jeden drugiemu daje. Po prostu masz, trzymasz, to jest twoja garza i tyle.
Czyli to zaufanie, no to...
To jest zaufanie, my się po prostu wiemy, że się nie oszukamy, bo nie musimy.
Drugi aspekt, który mi się nasuwa, który też dzieli często ludzi, to są ambicje. My też te ambicje miewaliśmy w trakcie naszej kariery, ale byliśmy na tyle dojrzali, że potrafiliśmy jeden do drugiego przyjść i powiedzieć: słuchaj stary, mam teraz ochotę się wygadać, zrobić, nie wiem, solową karierę, trochę poprowadzić, coś tam ten.
No właśnie, bo obaj jednak mieliście te solowe kariery.
I drugi mówi: spoko, jasne, ja się czymś zajmę, ja sobie zrobię płytę producencką, albo nagram płytę z kimś, albo coś tam, albo coś tam. I dalej tak mamy. Jeśli, wiadomo, Fokus y, zawsze był rozchwytywany i zawsze dostawał miliony propozycji featuringów, jemu też przychodzą ludzie i mówią, y, wiesz, nagraj ze mną epkę, bo coś tam, coś tam, nie? No i co Fokus przyjdzie, powie, słuchaj, do ten mi zaproponował, ten... Ja nie mam z tym problemu. Ja, nigdy nie było takiej zazdrości u nas, a ten z tamtym. Nie, nie, to jakby my wiemy, że i tak to, co robimy, ma dla ludzi ogromną wartość, że my w połączeniu stanowimy jakiś gwarant jakości. Ludzie to lubią, lubią nasze właśnie zróżnicowane style, nasze zróżnicowane głosy, lubią to
Dokładnie.
Głosy to na pewno wasze zróżnicowane, no to jest...
nasz, nasze przeciwieństwa, które się tworzą całość pewną i to też tak, wiesz, wiadomo, jest część osób, która woli tego, część taka, tego, ale, ale to w całości właśnie jest tym, czym jest, nie? I tym jest właśnie Pokahontaz.
Tak, bo to jest zakreślenie ran pewnego rodzaju między jednym stylem a drugim stylem, co powoduje, że ta wartość w środku jest jeszcze jakby szersza.
No. Natomiast tak, to, to, to znowu jest to, między nami jest szczerość, w związku z czym nie ma problemu z tym, że ktoś tam ma ochotę, nie wiem, zrobić przysłowie skok w bok, nie? Bo to jest, po prostu robimy to otwarcie, nie? I, i nikt...
Ale po prostu chyba też się lubicie, to też jest ten, ten sekret, tak?
Tak, tak.
Bo kiedy wchodzą inne aspekty właśnie, czy, czy pieniężne, czy tej zazdrości.
To wiadomo.
Ale panowie, mi się wydaje, że u was wielkim plusem w całej waszej karierze było też to, że was y, ominął taki nurt, nie wiem, czy można go określić y, złym, y, czy niezłym, hip-hopolo, który no, niektórych raperów bardzo mocno wciągnął, ale też y, do góry.
Ich wysunął.
My nigdy nie słuchaliśmy takiej muzyki. Ja wiem, że...
Chyba bardziej strona wielkopolska w to wsiąknęła.
Ja wiem, gdzie my jesteśmy tutaj dzisiaj.
<laughs> Dobrze, do, właśnie starałam się subtelnie do tego nawiązać.
Eee, bo to ta branża, ta branża muzyczna to jest branża, w której się obracamy i pracujemy, więc wiemy, o co chodzi. Ale my po prostu nie słuchaliśmy tego. Nikt u nas w rodzinie nie słuchał tego, nikt wśród znajomych nie słucha tego, więc to nie jest jakby w ogóle w żadnym stopniu środowisko, w którym się obracamy.
Okej, znaczy chodziło mi bardziej o to, że jest jakby taka płynność w prowadzeniu waszych karier. Czy o was było ciszej, czy było głośniej, że gdzieś tam cały czas na tej powierzchni jesteście, że nigdy nie było tak, że spadliście.
No łapiemy te fale i utrzymujemy się na nich, surfujemy na nich.
Utrzymujecie się.
Jak one opadają, to też się trzymamy, żeby nie, nie spaść na dno. Co do, co do jeszcze tego, co twojego pytania, ja nie widzę nic, żadnego problemu w tym, że ktoś robi hit taneczny, nie? Bo takie, taka muzyka też jest potrzebna. I jak widać po tym, co się sprzedaje na rynku, co jest popularne, jest bardzo spore grono osób, które tego potrzebują, nie? W, w kraju disco polo to w ogóle, wiesz, no nic dziwnego. E, natomiast ja nie mam z tym problemu zupełnie, bo taka muza jest potrzebna, potrzebna jest muza uliczna, e, potrzebna jest też, potrzebna jest, nie wiem, muzyka, która niesie jakąś, nie wiem, filozofię, jakieś głębsze przesłanie i cieszę się, że, że na to też są odbiorcy, bo my taki nurt zdecydowanie reprezentujemy. E, I niech każdy nurt ma swoich odbiorców, niech się to podzieli, tak jak się w sumie dzieli od, od ćwierćwiecza już i nisze są i, i wiesz, raz to jest bardziej popularne, raz to, no wiadomo, że muzyka lekka, łatwa i przyjemna zawsze będzie lepiej, zawsze będzie miała większe grono odbiorców, bo niektórzy nie szukają w muzie, wiesz, tego drugiego dna.
Nisze są po prostu. Tego, czego my.
Niektórzy chcą po prostu muzyki dla odstresowania, chcą bujać główką, tupać nóżką i, i wiesz, i, i wyrywać laski na parkiecie. To, to jest ich życie.
I to też jest na, na danym etapie życia. Okej, nawiązałam do tego też dlatego, że no lata dziewięćdziesiąte był boom na hip-hop, ale był też właśnie boom z drugiej strony i z drugiego końca kraju na te disco polo już wspomniane. Ale to będzie taka piękna puenta naszej rozmowy, że o gustach można dyskutować. Wcale nie jest to nieprawdą, że, że się nie powinno.
Nie.
Jasne, o wszystkim można dyskutować, nie? Przede wszystkim myślę, że jednak otwartość i tolerancja jest tutaj dość, dość ważną rzeczą, bo, bo można być kreatorem jakichś nurtów, a z drugiej strony i tak trzeba się liczyć z tym, że duża część społeczeństwa pójdzie za tym, co jest modne po prostu, nie? Co jest w danym momencie na topie i niezależnie od tego, co ty czujesz, co ty myślisz, jakie ty masz, jakie ty wyznajesz wartości, to i tak jakby tłum pójdzie w pewnym kierunku, nie? Ta psychologia tłumu zadziała.
Można się upierać, że Pewien gatunek jazzu jest bardziej wartościowy, ale to nie jest istotne w tym momencie, prawda? Bo i tak ludzie wolą na przykład w większej grupie słuchać, chodzić na festiwale disco polo i nic się z tym nie zrobi.
Dokładnie, więc niech każdy słucha to, co jemu, tak, to co czuje, co jemu w duszy gra.
To, co czuję.
Bardzo dziękuję za spotkanie, za to, że znaleźliście czas w trakcie koncertów, żeby tutaj
Dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy.
Miło było się wygrzać w słoneczku białostockim.
W tym pięknym miejscu tutaj.
Tak jest.
dopisało słońce.
Tak jest.
Przywieźliście z, z Lublina w sumie przywieźliście, bo czekamy na, na koncert i na tę, tą trasę koncertową już jako Pokahontaz.
Tak.
Okej, dzięki.
Dziękujemy bardzo za zaproszenie.